Cześć, witajcie, tu Ula Kamińska i trzydzieści tysięcy dni. Zapraszam Was na moje nowe nagranie z mojego wyzwania trzydzieści filmów w trzydzieści dni. O co chodzi w tym wyzwaniu mówię w pierwszym nagraniu z tego cyklu, które podlinkuję Wam w opisie pod tym nagraniem. Natomiast dzisiaj chcę mówić o atrakcyjności. I od razu zastrzegam, że na pewno nie da się wyczerpać tego tematu w tym krótkim nagraniu. Chcę rzucić raczej kilka swoich takich myśli i spostrzeżeń na ten temat. Czy to będzie nagranie na zasadzie prawdziwa Twoja atrakcyjność to wyłącznie Twoje wnętrze, Twoje wewnętrzne piękno? Nie. <laughs> Trochę tak zacznę, bo to jest ważna część, ale potem chcę powiedzieć także o pięknie fizycznym. Wczorajsze nagranie, w którym mówiłam o własnych zasobach i o tym, żeby zająć się swoim własnym życiem, jest bardzo ważnym tematem również w temacie atrakcyjności, więc podlinkuję Wam to nagranie również w opisie pod tym filmem i zapraszam do wrócenia sobie do tego nagrania, bo ja tak to widzę, że własne zasoby to jest bardzo ważny element atrakcyjności. Po prostu gdy lubisz swoje życie, a żeby lubić swoje życie, trzeba je faktycznie polubić, to również inni w taki sam sposób postrzegają ciebie i twoje życie. Gdy opiekujesz się tym swoim królestwem, dbasz o nie, o różne jego detale, to zaczynasz być z niego dumny, dumna, a wtedy twoje otoczenie zaczyna również postrzegać ciebie i twoje życie właśnie w taki sam sposób. Bo to ty dajesz innym informację, czy twoje życie jest ważne, czy nie. A ważne życie to atrakcyjne życie. Moje królestwo jest dla mnie najważniejsze. Moja codzienność, moje codzienne zajęcia, moje priorytety, moje różne zainteresowania. I dbając o te różne elementy mojego życia, mojego królestwa, nadaję im wartość, znaczenie. Druga rzecz, według mnie bardzo mocno związana z tematem atrakcyjności, to taka, że warto zaakceptować, dobrze zaakceptować, że nie będziesz atrakcyjny, nie będziesz atrakcyjna dla wszystkich. I według mnie dopiero wtedy możesz być naprawdę atrakcyjny. Bo osoba neurotyczna ma ten przymus bycia atrakcyjnym dla wszystkich. I jeżeli chociaż jedna osoba znajdzie się w otoczeniu, dla której osoba neurotyczna czuje, że nie wywołuje takiego wrażenia, że nie jest atrakcyjna, to natychmiast ma poczucie, że poziom jej atrakcyjności wynosi zero. I przez to taka osoba żyje na takim ogromnym napięciu, spięciu. Gdy w którymś momencie zaczęłam akceptować, że nie dla wszystkich będę atrakcyjna, to mogłam bardziej pokazać siebie. Puściło właśnie to napięcie I dzięki temu są osoby, dla których ja jestem bardzo atrakcyjna, dlatego właśnie, że to moje pokazanie siebie znalazło swoich odbiorców. Zatem im bardziej pokazujesz siebie, pozwolisz sobie na to, a możesz sobie pozwolić na to, gdy zgodzisz się, że nie dla każdego będziesz atrakcyjny, to masz naprawdę ogromną szansę znaleźć tą osobę, dla której właśnie ty będziesz atrakcyjna, atrakcyjny. Kolejna, trzecia rzecz yy, ważna w tym temacie atrakcyjności według mnie, to pewna taka polaryzacja, jaka ma miejsce między męskością a kobiecością, między kobietą a mężczyzną. I tu chcę się zwrócić kolejno najpierw do kobiet, a potem do mężczyzn. Przy czym zastrzegam, że to są tylko i wyłącznie <laughs> moje spostrzeżenia, moje opinie. Więc zacznę od kobiet. W pewnym sensie wystarczy, że jesteś. Kobieta jest trochę jak ziemia, albo jak biegun południowy, albo jak komórka jajowa, że jest i przyciąga. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby kobieta miała kontakt z tą swoją wartością wewnętrzną, dlatego że jako kobieta po prostu masz ten magnes, który jest związany właśnie z twoją kobiecością. Zobaczcie, gdy są dwa magnesy w plusie, to one się odpychają. I dlatego ta polaryzacja musi troszeczkę zawierać ten element różnicy pomiędzy kobietą a mężczyzną. Czyli że jest element, który przyciąga, jest element, który jest przyciągany. Więc ja tak to widzę, że to nie ty masz być tą, która właśnie stroszy piórka, zabiega, stara się, próbuje jakoś zdobyć, dlatego że oczywiście możesz to zrobić i to się często dzieje, szczególnie w naszym obecnym świecie, ale wtedy prawdopodobnie przyciągniesz osobę o przeciwnym biegunie, czyli właśnie mężczyznę, który będzie bierny. A w efekcie będziesz miała coś, czego wydaje mi się, że nie chcesz. Czyli taką nieustanną konieczność zabiegania, zasługiwania, starania się. I to nie chodzi też o to, według mnie, że kobieta ma być całkowicie bierna i że nie może inicjować na przykład yy, znajomości, ale warto, żeby zrobić sobie ten krok do tyłu, żeby pozwolić w pierwszej kolejności wybrzmieć tej twojej wartości. Przede wszystkim zadbaj o ten kontakt z własną wewnętrzną wartością, o swoje zasoby, o swoje królestwo, ale także o swoje piękno.
I za chwilę o tym powiem więcej. Natomiast teraz parę zdań do mężczyzn. Ja widzę to tak, że mężczyźni najbardziej atrakcyjni są wtedy, kiedy są gotowi na ryzyko bycia odrzuconym. I o tym mówiłam we wczorajszym nagraniu i również podlinkuję Wam to nagranie tutaj w opisie pod tym filmem. Mam wrażenie, że ta gotowość właśnie tego podjęcia ryzyka bycia odrzuconym uwalnia strasznie dużo takiej męskiej mocy, męskiej energii w mężczyźnie. Bo to tu właśnie jest bardzo mocno zablokowana ta, ta męska siła, męska atrakcyjność i właśnie przez tą furtkę tego ryzyka bycia odrzuconym możesz ją bardzo uwolnić. I wtedy kobieta to czuje. I oczywiście temat własnych zasobów, to co mówiłam przed chwilą w kontekście kobiety, jest również bardzo ważny tutaj, bo lubić swoje życie, lubić siebie, to jest bardzo atrakcyjne. I teraz kilka słów o pięknie. Nie powiem, że nieważne jak wyglądasz, to liczy się tylko to, co właśnie masz w swoim wnętrzu, bo po prostu tak nie jest. To nie jest prawda. Dla mnie natomiast przełomowe było to, gdy przestałam porównywać się z innymi kobietami, bo w tym porównaniu zawsze, w mojej opinii, wypadałam gorzej, zawsze. Zaczęłam natomiast pracować z tym, co mam, na tym, co mam. A zatem zadbaj o swoje piękno z tym, co masz. I teraz chcę rzucić kilka myśli, bo to jest bardzo duży temat, ale na przykład, jeżeli chodzi o jedzenie, nie traktuj się jak worka na odpady. Zawsze jak jesz, to jedz z miłości do siebie. Dawaj swojemu ciału to, co jest najlepsze dla niego. Jeżeli chodzi o ćwiczenia fizyczne, to jest bardzo mocno związane z dbaniem o te swoje zasoby, z dbaniem o to, co mam, w co jestem wyposażona w tym życiu, w swoje ciało. I nie chodzi o to, żeby teraz się zatrenować na śmierć i wyciskać z siebie nie wiadomo jakie poty. Ale chodzi o to, żeby dać temu przestrzeń, żeby zrobić coś w tym kierunku również z miłości do siebie. Kolejny temat to ubrania. Ubrania to jest w pewnym sensie nasza druga skóra. To jest to, jak wyrażamy siebie, jak się pokazujemy światu.
Więc zapraszam Cię do tego, żebyś już teraz, już dziś wyrzuciła wszystkie jakiekolwiek szmaty masz w swojej szafie, żeby po prostu nigdy nie robić sobie tego, żeby nakładać jakieś rzeczy, w których albo czujesz się źle, które albo na przykład są za małe, już na ciebie nie pasują, albo wiesz już, że ten kolor albo ten model w ogóle na tobie dobrze nie leży. Pozbądź się wszystkiego z szafy takiego. Możesz mieć dziesięć jakichś ubrań, w których czujesz się dobrze. I to może być dres, ale jakiś fajny kolor i nie jakiś powyciągany czy z dziurami. I taka mała dygresja tutaj. Kiedyś bardzo <laughs> chciałam być stylistką, bo miałam zawsze takie poczucie, że w każdej kobiecie widzę piękno. Naprawdę, autentycznie, bez względu na wiek, bez względu na wagę. Tylko często to piękno widziałam jako zakryte i zawsze jak patrzyłam na jakąś kobietę, to miałam wrażenie, że ja potrafiłabym wydobyć paroma prostymi czasem ruchami z tej kobiety jej piękno. Więc chcę Ci powiedzieć, że to masz. I ja zamierzam być piękna do końca swojego życia, bez względu na, na wiek. I chciałam też kobiety zaprosić do takiego troszeczkę poeksperymentowania ze swoim wyglądem może. Możesz, nie wiem, zapuścić włosy, możesz ściąć włosy, możesz spróbować inny kolor, możesz ubrać ubrania trochę luźniejsze, a możesz ubrać ubrania trochę bardziej obcisłe, możesz troszeczkę coś pokazać, możesz trochę bardziej zasłonić, czasem możesz zacząć malować usta na co dzień, albo odwrotnie, jakby zmyć ten może trochę ciężki makijaż i e, spróbować po- nałożyć coś lżejszego. I na koniec, w temacie atrakcyjności bardzo ważny jest temat naszej seksualności, czyli coś, co każdy z nas ma, coś, co należy do naszych podstawowych wyposażeń, jeżeli chodzi o istotę ludzką. I chciałam Cię zaprosić dzisiaj przede wszystkim do tego, żebyś nie bał, nie bała się swojej seksualności. Wiem, że to jest duży temat i dzisiaj tylko małe, malusieńkie dotknięcie. Jeżeli jesteś kobietą, to nie bój się swojej seksualności, która przyciąga. A jeżeli jesteś mężczyzną, to nie bój się swojej seksualności, która jest przyciągana. I nasza seksualność to jest ogromna moc. Mówi się, że to jest ogromna taka życiowa energia. Natomiast wielu z nas boi się, jest przerażonych tą właśnie mocą w sobie. I gdy się czegoś boimy, to albo próbujemy to tłamsić, ukrywać, odpychać, albo wręcz odwrotnie, tak nadmiernie, nachalnie to eksponujemy. To jest czasem nasz sposób poradzenia sobie właśnie z tym lękiem przed tym, co w nas jest. Wiecie, to jest trochę na tej zasadzie, jak ktoś się bardzo siebie wstydzi samego i jest na przykład najgłośniejszy na imprezie.
To jest taka próba trochę osłabienia, oswojenia, paradoksalnie odwrócenia od siebie uwagi. I myślę, że podobnie to działa właśnie w przypadku naszej seksualności, gdy ja się wstydzę jej, boję się jej, jej, jej jakby tej ogromnej siły i mocy, to paradoksalnie mogę właśnie e, jakby nadmiernie to eksponować. Oczywiście mówiąc nadmiernie, e, nie mam jakiegoś jednego obrazu w głowie, dlatego że każdy z nas ma swoje własne granice, natomiast dobrze jest sprawdzić ze sobą, czy ja czuję się okej ze swoją seksualnością. Tym filmikiem zapraszam Was do rozmowy, do podzielenia się, jeżeli chcecie, tym, jak to jest u Was, bo nie mówi się tak za dużo właśnie o, ani o seksualności, ani o atrakcyjności. Trudno jest o tym mówić, przede wszystkim dlatego, że trudno jest osobom powiedzieć głośno, że ja uważam, że jestem atrakcyjna, ja czuję się atrakcyjna. <laughs> To jest trochę jak, jak wiecie, jak z tą wartością, że ja jestem warta milion dolarów. Ja uważam, że jestem bardzo wartościowa, że zasługuję na wszystko. Także podobnie jest z tym i chciałabym po prostu tym nagraniem troszeczkę może zacząć taką rozmowę w tej naszej przestrzeni tutaj. Mogę również spróbować nagrać więcej na ten temat. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani, jeśli tak, to czym konkretnie. A dzisiaj dziękuję, że byliście i że jesteście ze mną w tym cyklu. Życzę Wam dobrego dnia i ściskam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia już jutro. Pa.